Wszyscy szale w górę, stajemy i odśpiewajmy tę pieśń, która zawsze niesie naszych piłkarzy do boju. Górniku, jesteśmy z tobą! Ja tradycyjnie przypominam o zbiórce na Schronisko, która jest przed meczem, w trakcie, przerwie. Wszyscy tam pojawiają się piękne, kolorowe oprawy, tutaj jest.
Bardzo, bardzo gorąco proszę, apeluję, kibicujmy bez wulgaryzmów, zgodnie z słowem Sportu z Gutenberg. Niech to święto będzie prawdziwym piłkarskim świętem. Raz jeszcze raz bardzo, bardzo proszę, kibicujmy, kibicujmy bez wulgaryzmów. Skoncentrujmy się na wspieraniu swojej drużyny. Tak będzie lepiej dla piłkarskiego widowiska.
Kilka chwil temu proszę Państwa, do Bardzo gorąco proszę i apeluję o to, aby nie używać środków pirotechnicznych. Przypomnę, iż w myśl ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych jest to bardzo surowo karane przestępstwo, za które grożą surowe sankcje indywidualne, jak również kary dla klubu. Bardzo, bardzo gorąco proszę o to, aby nie używać środków pirotechnicznych.
Raz jeszcze gorąco apeluję do kibiców na trybunie południowej o to, by nie używali podczas meczu środków pirotechnicznych, za co grożą bardzo surowe konsekwencje indywidualne, jak również kary dla klubu.
Już wspominałem kilkakrotnie żółta kartka dla piłkarza Górnika Zabrze. Atout zmiany przez sędziego został debiutujący przez Kolejne żółta kartka, tym razem Alassana Mare, ukarany przez sędziego.
Ja przypomnę o pewnych zasadach bezpieczeństwa. Utrzymujmy dystans, nie przemieszczając się podczas przerwy. Mamy założone maseczki na twarzach. To bardzo ważne, aby zachować bezpieczeństwo i bez problemów kibicować. Pierwszą okazję wykorzystał Łukasz Wojtyła, to jest 2-0.
Grzesiu!
Gorąco przypominam o tym, że w przerwie spotkania będzie miał miejsce quiz z adresu naszego sponsora. Ostatnio cieszył się dużym powodzeniem. Miejmy nadzieję, że i tym razem tak będzie. A że przerwa właśnie się rozpoczęła, tak więc za kilka chwil rozpocznie się.